Witam, JanuszNSG po tej stronie. Ten odcinek będzie dość specyficzny. Obejrzymy model samolotu transportowego Gotha Go dwieście czterdzieści cztery B jeden. Jest to jeden z najnowszych modeli firmy I B G w skali jeden siedemdziesiąt dwa. A zdecydowaną większość ramek tego modelu już oglądaliśmy dość dokładnie w prezentacji zestawu szybowca Gotha Go dwieście czterdzieści dwa A jeden, z którym ten się w znacznej części pokrywa. Link do tamtego epizodu znajdziecie po prawej stronie na górze ekranu i na ekranie końcowym. W przypadku samego modelu obejrzymy tylko nowe ramki, zmiany w instrukcji i oczywiście dostępne malowania i kalkomanie. Tym razem będzie też krótko o historii powstania i wykorzystaniu tej napędzanej wersji płatowca. Zaczynamy od tego, czemu w ogóle powstała ta konstrukcja. Szybowce transportowe to relatywnie tania i efektywna metoda na dostarczenie ludzi, wyposażenia czy zaopatrzenia do nawet trudno dostępnych obszarów. Jednak sporym problemem było odzyskanie płatowca po tym, jak już został rozładowany. Oczywiście szybowce transportowe były projektowane tak, aby ich produkcja była i prosta, i tania. Warto było jednak płatowiec odzyskać, jeśli istniała taka możliwość. Zdarzało się, że tam, gdzie szybowiec się znalazł, lądowanie potencjalnym holownikiem było możliwe, ale już start nawet z pustym szybowcem był niewykonalny. Latanie po puste szybowce było też nieefektywne. Junkers Ju pięćdziesiąt dwa, wykorzystywany jako transportowiec, mógł zabrać czterech sześciu rannych, nawet więcej bez wyposażenia. Szybowiec Gotha Go dwieście czterdzieści dwa mógł przewieźć dwunastu rannych na noszach i dwóch sanitariuszy. Ale jeśli Ju pięćdziesiąt dwa miał holować szybowiec, to Go dwieście czterdzieści dwa mógł maksymalnie zabrać dziesięciu rannych, a Junkers zabierał tylko część paliwa i ładunku. Do startu potrzebne były też bardzo dobre warunki, pas o długości około tysiąca metrów, najlepiej przeciwny wiatr. Nawet zwykłe Henkle H sto jedenaście nie były w stanie holować Go dwieście czterdzieści dwa z pełnym ładunkiem. Mógł tego dokonać tylko H sto jedenaście Z, tak zwany Zwilling, połączenie dwóch standardowych H sto jedenaście. Zostały one specjalnie zaprojektowane do holowania szybowców, głównie znacznie większych Messerschmittów Me trzysta dwadzieścia jeden Gigant, ale Zwillingów zbudowano tylko dwanaście. Pojawił się zatem pomysł wyposażenia szybowca w silnik i zmienienia go w prosty samolot transportowy. Początkowo planowano umieścić w ładowni niewielki silnik Argus A S dziesięć C o mocy maksymalnej dwustu trzydziestu siedmiu koni mechanicznych. Po wylądowaniu załoga miała montować silnik do dziobu szybowca i w ten sposób startować. Pomysł odrzucono jako niepraktyczny. Zdecydowano się na wyposażenie szybowca w dwa mocniejsze silniki. W lecie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku zbudowano trzy prototypy samolotu oznaczonego jako Gotha Go dwieście czterdzieści cztery. Silniki zostały zamontowane na skrzydłach przed belkami ogonowymi. Każdy z prototypów otrzymał ich inny typ. V jeden wyposażono w niemieckie silniki B M W sto trzydzieści dwa o mocy sześciuset sześćdziesięciu koni mechanicznych. V dwa we francuskie zdobyczne Gnome Rom czternaście M o mocy około siedmiuset koni, a V trzy w sowieckie Szwecow M dwadzieścia pięć A o mocy siedmiuset pięćdziesięciu koni mechanicznych zdobyte w Rosji.
Najlepsze parametry osiągnięto na M dwadzieścia pięć, ale było ich zbyt mało i brakowało do nich części zamiennych. Zdecydowano się na wykorzystanie silników Gnomlom czternaście M. Pozostałe zmiany w stosunku do szybowców obejmowały tylko umieszczenie zbiorników paliwa i oleju oraz dodatkowego wyposażenia w kabinie załogi. Łącznie powstało około stu siedemdziesięciu pięciu egzemplarzy tego samolotu. Zdecydowana większość z nich, oznaczona jako Go dwieście czterdzieści cztery A jeden, bo około stu trzydziestu trzech, była konwersjami szybowców Go dwieście czterdzieści dwa. Tylko około czterdziestu zbudowano od podstaw z silnikami, jako samoloty transportowe, w wersjach B jeden i B dwa. B dwa miało dodatkowe zbiorniki paliwa i większy dzięki temu zasięg. Niektóre źródła podają, że pierwsze loty operacyjne Go dwieście czterdzieści cztery miały miejsce na Krecie w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Nie jest to jednak możliwe, bo prototypy zbudowano dopiero latem tamtego roku. Możliwe, że pomyłka związana jest z tym, że mogły tam latać nawet te same płatowce, jako szybowce Go dwieście czterdzieści dwa, które potem zostały przebudowane na samoloty transportowe. Go dwieście czterdzieści cztery był wykorzystywany przez tylko około półtorej roku, do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Operowały na froncie wschodnim, w obrębie Morza Śródziemnego i w Afryce Północnej. W warunkach bojowych okazało się, że silniki są zbyt słabe i samolot nie jest w stanie lecieć z tylko jednym z nich działającym. Silniki okazały się też być bardzo zawodne. Mimo to, porównując scenariusz z holowaniem Go dwieście czterdzieści dwa przez Ju pięćdziesiąt dwa, samodzielnie startujący Go dwieście czterdzieści cztery mógł zabrać dwunastu rannych i dwóch sanitariuszy. I przy założeniu, że zużył część paliwa, był w stanie wystartować z pasa o długości około osiemset metrów przy nawet niesprzyjających warunkach pogodowych. Można oszacować, że w trakcie swojej krótkiej służby dostarczyły na front dziesiątki tysięcy żołnierzy i tysiące ton wyposażenia i zaopatrzenia. Prawdopodobnie ewakuowały podobną liczbę rannych. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku ocalałe maszyny zostały przeniesione do jednostek szkolących spadochroniarzy. Gotha Go dwieście czterdzieści cztery nie był konstrukcją udaną, o czym może świadczyć choćby fakt, że produkcji zaprzestano już w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, a wersja szybowcowa była budowana do lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i powstało ponad półtora tysiąca sztuk. Dzięki firmie I B G mamy możliwość budowy modelu takiego samolotu. To zestaw o numerze katalogowym siedemdziesiąt dwa pięćset siedemdziesiąt siedem Gotha Go dwieście czterdzieści cztery B jeden German Transport Aircraft. Jak już wspomniałem, większość zawartości tego zestawu pokrywa się z wydaniem Go dwieście czterdzieści dwa A jeden. Z łącznie dziewięciu ramek z szarego plastiku tylko dwie różnią się od tamtego zestawu. Pierwsza z nich to dodatkowa ramka z centropłatami i przedłużonymi belkami ogonowymi, do których zamontowane były silniki. Mamy tu też imitację samych silników, osłony, śmigła i sporo innych części z nimi związanych. Jakość tego bardzo wysoka, co jest już standardem w przypadku modeli I B G.
Kolejna ramka K zastąpiła podobną z poprzedniego zestawu. Znajduje się na niej podwozie. W przypadku szybowca mieliśmy odrzucany wózek i płozę dziobową. Tu podwozie stałe z kółkiem dziobowym. Było to wymagane, aby samolot mógł wystartować o własnych siłach. Jakość tych części tak samo doskonała. Tyle jeśli chodzi o nowe elementy z plastiku. I ramka z częściami przezroczystymi i blaszka z elementami fotografionymi są identyczne. Instrukcja o bardzo podobnym układzie. Na drugiej stronie zestawienie elementów w pudełku. Nie ma tu, jak w przypadku Shortrunów, numerów części. Jest to raczej lista do sprawdzenia, czy nasz egzemplarz jest kompletny. Na dole lista wykorzystywanych kolorów. Sam proces budowy niemal identyczny z wersją szybowcową. Pierwszą różnicę mamy w kabinie, gdzie drugi pilot zamiast drążka otrzymuje woląt. Jest to część F dwadzieścia sześć. A na tablicy przyrządów pojawia się dodatkowy panel, część F dziewiętnaście, prawdopodobnie ze wskaźnikami dotyczącymi napędu. Dalsza budowa przebiega identycznie aż do kroku dwadzieścia jeden, gdzie wykorzystujemy elementy centropłatu z przedłużonymi belkami ogonowymi. Musimy do nich dodać obciążenie, aby model nie siadał na ogonie. Ale to tylko jeden gram w każdej z belek, więc niewielka kulka ołowiana od wędkarzy powinna problem rozwiązać. Kolejne specyficzne dla zestawu kroki to montaż silnika, jego osłon, a także śmigieł. Do malowania bonusowego montujemy śmigło czterołopatowe, a całość razem z wydechami przyklejamy do płatowca. Kolejne kroki montażu identyczne jak dla szybowca. Dopiero w kroku trzydzieści trzy sklejamy podwozie. Tym razem stałe główne i zmodyfikowana płoza z kółkiem na dziobie. Zgodnie z informacją jest to konfiguracja na ziemi bez obciążenia. Doklejamy jeszcze elementy za silnikiem i antenę, która nie występowała w wersji szybowcowej. Tyle jeśli chodzi o różnice w montażu obu zestawów. Oczywiście malowania mamy inne. Nadal podobne, w większości dość standardowe dla Luftwaffe. Pierwsze z nich to maszyna z oznaczeniami cztery V plus D R, operująca na Zaporożu w Ukrainie w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Ta ma całkiem sporo żółtych elementów, kołpaki, łatka na dziobie i dolne końcówki skrzydeł. Do wszystkich malowań mamy informację, że nie istnieją zdjęcia potwierdzające, że na górnych powierzchniach skrzydeł malowane były krzyże. Czyli to, czy je umieścić, czy nie, zależy od wyboru modelarza. Drugie malowanie, bardzo podobne, z mniejszą liczbą żółtych elementów. Oznaczenie cztery V plus H P to maszyna z południowej Ukrainy, także z lata tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Kolejne z oznaczeniem G sześć plus A W charakteryzuje się nieco wyjątkowym kamuflażem. Nie ma tu plam na burtach, a kamuflaż z górnych powierzchni zachodzi na połowę kadłuba. Ten samolot latał na froncie wschodnim także w lecie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku.
I ostatnie, a raczej półtora ostatniego. Tu do jednego schematu malowania mamy dwa oznaczenia. Oba prawdopodobnie z Rechlina, jedno z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, drugie z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Różnią się tylko numerami kodowymi, odpowiednio R J plus I I i R J plus I L. Druga maszyna, jako jedyna z dostępnych w zestawie, była wyposażona w czterołopatowe śmigła. Niemieckie znaki rozpoznawcze i litery kodowe przesunięte mocno ku ogonowi. Kalkomanie zawierają wszystkie potrzebne oznaczenia i całkiem sporo napisów eksploatacyjnych. Znajdziemy tu także zegary na tablicy przyrządów w kabinie załogi. Wydrukowane przez Techmod, zatem nie przewiduje to problemów natury technicznej. Jak zwykle w przypadku I B G wygląda to bardzo dobrze. Firma planuje najwyraźniej jeszcze kilka zestawów opartych o część tych form, ale tu różnice będą już znacznie mniejsze niż między szybowcem a samolotem transportowym. Oczywiście do każdego zestawu dostaniemy nowy zestaw malowań i odpowiednich kalkomanii. To tyle na temat tego wydania. Było dość krótko, ze względu na to, że to model bardzo podobny do już prezentowanego. Ale mamy miniaturę inne i funkcjonalnie, i nawet z nazwę maszyny. Mam nadzieję, że udało mi się Was zainteresować. Liczę też, że zasłużyłem na Waszą subskrypcję. Zapraszam do komentowania zarówno pod filmami, jak i na serwerze Discord, a także do oferty na drukowane narzędzia do warsztatu. Wszystkie informacje znajdziecie w opisach filmów i w postach na kanale, włącznie z zaproszeniem na Discorda. W tym epizodzie to już wszystko. Dziękuję za Wasz czas i uwagę. Żegnam się. Do następnego.